Moi drodzy, trwamy w tej refleksji nad przykazaniami. A z tym określeniem, z tajemnicą przykazań wiąże się przecież tak ogromne bogactwo naszych refleksji. Przepis, norma, nakaz, obowiązek, a może nawet wręcz lęk przed karą. A o co w tym wszystkim chodzi tak naprawdę? To jest dar i tajemnica miłości. Ja wiem, że to słowo jest różnie interpretowane, że to słowo może być bardzo indywidualnie interpretowane i w związku z tym przeżywane. Ale skoro mamy czas rekolekcji, to chcemy przyjąć to jako to słowo, które Bóg do mnie mówi. Pamiętasz zapewne przecież to przykazanie miłości, które jest w Starym Testamencie. Będziesz miłował Boga z całego serca, całym umysłem, całym rozumem, bliźniego swego jak siebie samego. Dlaczego? Dlaczego potem z tego wynikały również i przykazania całego dekalogu i tak wiele różnych innych, które zostały utworzone, bardzo szczegółowe? Ostatecznie wynikały przecież z tego, że stanął Bóg i poprzez pewne właściwe historie i doświadczenia narodu wybranego potwierdził i wykazał, że są dla Niego ważni, że ich kocha, że chce ich dobra. I zadał im pytanie, czy dalej chcesz iść tą drogą? Czy tak naprawdę chcesz mnie? Odpowiedzieli tak. Przykazania są pewną próbą opisania tego, w jaki sposób to przeżyć. W jaki sposób przyjąć i wyrazić to, co jest darem miłości Boga. Właściwie takim swoistym punktem ostrzegawczym. Dla innych może punktem wielkiej radości. Może dla innych można byłoby wręcz powiedzieć pewnym znakiem, taką swoistą tablicą pamięci. Tu kiedyś było dobro. Można to rozważać. Po ludzku takie są różne okoliczności. Ale ostatecznie rzecz biorąc, chodzi właśnie o to, że staje Bóg, który mówi: chcę Twojego dobra, kocham Cię. Jak to odczytać, jak to zrozumieć? I przychodzi Jezus Chrystus, to co jest całym orędziem Nowego Testamentu, który mówi: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. I tu mamy odpowiedź. Jak On miłował? Jak On tłumaczył?
Możemy odwołać się do wielu różnych momentów. Ale zacznijmy może chociażby od tego, jak Chrystus tłumaczył przykazania. Kojarzysz Kaz- przykazania, które On komentuje w czasie kazania na górze? To jest ten piąty rozdział Ewangelii Mateusza. Kiedy komentuje przykazanie nie cudzołóż, wcześniej nie, nie zabijaj, a później, kiedy mowa jest o tym, jaka ma być nasza mowa, tak, tak, nie, nie, fałszywe świadectwo czy prawda. I w tym wszystkim, ostatecznie rzecz biorąc, Chrystus tak naprawdę przecież mówi o tym, zobacz, odczytaj, co Bóg ci przypomina przez to. Jakie dzieło miłości i swojego życia ci zawierzył, tobie, ale również i każdemu innemu. A skoro wam, to nieś to z całą odpowiedzialnością, jak potrzeba tej wrażliwości. Chociażby przywołując to przykazanie nie zabijaj. Kiedy mówił, powiedziano przodkom nie zabijaj, ja wam mówię, kto by się gniewał na swego brata, dopuścił się zabójstwa, kto by mu rzekł raka, głupcze, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożnika, bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Cóż przez to chciał powiedzieć? Możesz powiedzieć, to jeszcze nie jest zabójstwo. Możesz powiedzieć, to jeszcze nie powinienem rozpatrywać z innymi, bo jakoś sobie tu wytłumaczę. A ostatecznie mówi o tym, zobacz, co mówi twoje serce. Jaki jest głos Boga w twoim sercu. Doświadczasz Jego miłości? Doświadczasz Jego życia? To jest przecież tajemnica świadków Boga. Kiedy człowiek przyjmuje, kiedy człowiek przeżywa, kiedy człowiek docenia, potrafi to z tak wielką konsekwencją, z taką ogromną determinacją chronić, rozwijać, troszczyć się o to. Nie potrzebuje przykazu. To, co apostołowie mówili po zesłaniu Ducha Świętego, kiedy próbowali ich uciszyć, kiedy mówili, nie żyjcie tak, a oni mówią, my nie możemy nie mówić o tym, co widzieliśmy i co słyszeliśmy. To jest tajemnica świadka, jest tak tym przepełniony, że po prostu tym żyje. Przykazania są czymś wtórnym wtedy. Ktoś inny patrząc próbuje to opisać. I to jest ta wyjątkowa tajemnica i wyjątkowy moment, kiedy uświadamiamy sobie, co znaczy zbawienie. Chrystus nas zbawił. Dał nam możliwość, abyśmy to ciągle odkrywali, abyśmy to przeżywali, abyśmy tym żyli. To, co Bóg wpisał i to, co chce odkrywać, to, co chce odbudowywać, kiedy gdzieś zostało w jakiś sposób zasłonięte, może zniszczone. Chce sprawiać i uczyć, tak jak Ojciec Święty Franciszek w orędziu na Światowe Dni Młodzieży tegoroczny przypomina w tej historii młodzieńca z Nain, że on podchodzi, wzrusza się. On jest kimś, kto uczestniczy i włącza się, przeżywa tę tajemnicę.
I tego Ci życzę, abyś w taki sposób potrafił i potrafiła spojrzeć na swoje życie Boga, Chrystusa, który przeżywa Twoje tajemnice, który jest z Tobą, który w bardzo delikatny, może cichy sposób po prostu dotyka i tak wiele jesteś w stanie zrozumieć wtedy. Nie potrzeba słów, albo nawet kiedy się pojawi jakieś słowo, inni nawet tego nie zauważą, bo ono gdzieś może być w potoku słów różnych innych. Ale to dotrze do Ciebie i zobaczysz, i doświadczysz, i przeżyjesz, że to jest On. Nie musisz zasługiwać w rozumieniu takim, coś zdobywać, w jakiś sposób zapłacić. Jedyne, co Bóg od nas oczekuje, to nasza miłość, która będzie potwierdzała, że przyjmujemy i szanujemy to, co On ofiarowuje. I to się stanie częścią nas. I tego Ci życzę, abyś był człowiekiem, którego życiu jest Bóg.